Koła w ruch. Przegląd kół naukowych Uniwersytetu Zielonogórskiego. Zaprasza Małgorzata Włodarczyk.
Czas na kolejne koło naukowe w naszym programie Koła w Ruch. Dzisiaj spotykamy się z logopedkami z koła naukowego Mowa bez Wad. Zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ich praca.
Klaudia Pyżanowska, od 2 lat jestem przewodniczącą Koła Logopedycznego Mowa bez Wad na Uniwersytecie Zielonogórskim. Rola naszego koła jest bardzo duża, ale takim głównym celem jest budowanie świadomości wśród takiej naszej lokalnej społeczności. Nie tylko wśród studentów, ale także wśród rodziców, wśród pań, które są wychowawczyniami w przedszkolach, w żłobkach. Oczywiście też organizujemy różne warsztaty, różne konferencje, wydarzenia i w tym przypadku tutaj moja rola jest nieco większa, dlatego że taka kwestia organizacyjna też gdzieś leży na moich barkach. Nasze spotkania nie są regularne, są uwarunkowane od tego, jakie mamy potrzeby, co się aktualnie u nas dzieje, bo tak naprawdę większość z osób, które są w naszym kole, pracują, studiują, mają naprawdę wypełniony harmonogram dnia, często od rana do wieczora. Także staramy się dostosować nasze spotkania do naszych możliwości, do naszych potrzeb, do tego, jakie pomysły obecnie rodzą się w naszych głowach.
Doktor Anita Famuła-Jurczak, profesor Uniwersytetu Zielonogórskiego, opiekun Koła Naukowego Mowa bez Wad. Robimy bardzo dużo, czy leniuszki, czy pracowite. Ja bym powiedziała, że to są takie pszczoły, które sukcesywnie pracują i bardzo intensywnie. Jestem pod ogromnym wrażeniem, bo koło rozpoczęło swoją działalność w 2019 roku i przez 4 lata zrobiłyśmy naprawdę, i mówię świadomie, że my zrobiłyśmy, bo zarówno ja, jak i dziewczyny pracowałyśmy bardzo intensywnie i zrobiłyśmy bardzo dużo wydarzeń, bardzo dużo konferencji, spotkań i też, o czym była też mowa wcześniej, dziewczyny wygrały klakson. Działamy rzeczywiście bardzo praktycznie, działamy z diagnozą logopedyczną w żłobkach, chodzimy do przedszkola, mamy też ścisłą współpracę ze szkołami podstawowymi, logopedami w szkołach podstawowych, ale też organizujemy dużo wydarzeń w szkołach podstawowych, więc nasze koło to nie tylko mury uczelni, nie tylko konferencje, ale też bardzo dużo praktyki.
Aleksandra Kocińska, od kilku lat już jestem członkinią Koła Logopedycznego Mowa bez Wad na Uniwersytecie Zielonogórskim. Już od samego początku poczułam, że wiele od siebie możemy się uczyć. Dziewczyny ze starszego roku, które już trochę dłużej działały w kole, bardzo wiele wiadomości nam przekazywały takiej logopedycznej.
I zaczepiały nas taką chęć do zgłębiania tej wiedzy. Nie tylko przyjść na zajęcia, uczyć się to, co jest na zajęciach, ale także szukać czegoś w sobie samemu, żeby cały czas drążyć tą wiedzę logopedyczną i być coraz lepszym. I myślę, że to jest bardzo ważne w naszym zawodzie, żeby cały czas się szkolić. U nas jest bardzo ciepło, bo zawsze cieszymy się z jakichś naszych małych sukcesów i wspólnych, i pojedynczych. Zawsze gdzieś tam się dopingujemy same. Jest to naprawdę super, jak możemy się od siebie uczyć, więc każde jak jakieś szkolenie zdobędzie, to dopytujemy, jak było, czy warto jechać, czy się doszkalać i zawsze się cieszymy, że jesteśmy po prostu my coraz lepsze.
Dziś to wszystko, a kolejne Koła w Ruch oczywiście w środę, ale nie 3 maja, a tydzień później. Do zobaczenia i usłyszenia.
Koła w ruch. Przegląd kół naukowych Uniwersytetu Zielonogórskiego. Zaprasza Małgorzata Włodarczyk.